Ale tam impreza, chodź zobacz na grzybowy biomek.
Nie, nie mam ochoty za bardzo, muszę kopać.
No chodź zobacz, jaka świetna impreza.
Możesz mi opowiedzieć, co tam widzisz.
Widzę pełno creeperów i zombiaków. I skaczą po grzybach.
Znalazłem y, kolejny diament.
O, widzisz? Tylko że na razie kilofa nie mamy nawet żadnego.
No ale nie jest aż nam tak potrzebny ten kilo diamentowy w tej chwili chyba, nie?
W tej chwili nie. Byle nam się tu nic nie porespiło. Już lepianka prawie jest nasza świetna. Świetny domek. Wejście będzie przy lawie, żeby trochę światła było.
Y, a tam nawet widzę jeszcze pod nami jest kostka cobblestone'a? Nie, coś tam. Chodź zobacz, zejdź tam. Tam creeper siedzi na tym. Czy tam creeper, czy jak on tam się zwie.
Gdzie, gdzie?
No tu. Widzisz to?
To pewnie jest, to pewnie jest bedrock, żebyśmy się respili nad nim. Tam jest spawn, o ile dobrze mi się wydaje. Zrobię drzwi i będziemy wbijać do domku. Pyk. No dobra, to uważaj, jak będziesz wchodził do domu, żebyś się nie spalił.
A coś tam skombinował.
No lawa jest przy wejściu. No to słuchaj, to ja pozbieram trochę nasionek może i zrobimy jakąś farmę, żeby mieć jedzenie.
Dobra.
A ty masz jakieś przy sobie?
Jedzenie?
Nasionka.
Nie, nasionka nie mam. Ani jednego.
Dobra, mam czternaście. Aż dziw, że nam się tutaj nic nie respi. A tam wszędzie są imprezy niezłe.
No to dobrze, no a co? Zależy ci, żebyś miał ten?
Nie, nie, nie zależy.
Imprezę i tutaj?
Nie zależy, nie zależy.
No więc właśnie.
Może tam uzbie...
Sporo już tutaj rozkopałem, ale oprócz tych dwóch diamentów nic ciekawego nie ma.
No to będzie trzeba rozkopać tam pozostałe.
Obstawiam, że może tu też być ten trzeci, ale chyba nic poza tym.
Przydałoby się jakiegoś kobla znaleźć, a jak nie, to będzie trzeba zrobić tę maszynkę do niego. Okej, to ja tu mam farmę. Tylko przydałby się jakiś ten...
Już zrobiłeś?
No, tylko pochodnie by się przydały. Do pochodni piecyk, a do piecyka cobblestone.
Czyli wykorzystałeś te drewno, drewno, które tam było.
Jeszcze trochę zostało. Jeszcze zostały dwie deski, dwa drewna i dwa patyki. Jakby miecz trzeba było zrobić albo coś.
No, miecz by mógł się później przydać.
To czekaj, pomogę ci tutaj rozkopywać. Pierwszy odcinek, coś widzę, będzie super tego, ekscytujący.
No, z pewnością.
Ale myślę, że w następnym już trochę będzie więcej się działo niż kopanie dirtu.
A kopanie dirtu na swój sposób może być też ekscytujące.
Twórcze.
Zależy kto co lubi.
Ja tam wolę jednak w kopalni kopać niż dirt. To jak będzie dzionek, to zagospodarujemy sobie tam, gdzie zwierzątka. I skończymy odcinek może, co?
No, możemy.
Tak zrobimy. Już mam stack kobla cały.
To miejsce ogólnie tutaj, jak wyczyścimy je całkowicie i zostawimy tylko na spodzie ziemię, no to możemy tu chyba domek zrobić, w tym miejscu właśnie.
Diamenty. Tak w szkle.
Tak, no przynajmniej więcej światła wpada.
No w sumie nie... Ojej, szkło zbiłem, czekaj. Nie niż tego dirtu tam, bo spadniemy.
No spoko.
No w sumie to jest dobry plan. Jak zaraz...
Jak gruba jest ta warstwa jeszcze,
A nie wiem. A musisz...
to jeszcze można kopać się tutaj, nie? Nie przebijemy się na zewnątrz.
No. Nie, nie, tu jeszcze nie. Mm, chyba zaraz słońce. O tak, słońce wschodzi. Super.
Diamenty.
Czyli będzie na kilo. Tylko najpierw żelazo by trzeba znaleźć.
No.
A znając życie, to będzie gdzieś... Gdzie na końcu.
Z pewnością nie tutaj.
Na końcu je pewnie znajdziemy. Zrobię schodki do góry tu jakieś.
Chociaż ta wysepka powinna być właśnie tak zaprojektowana, ta pierwsza, żebyśmy w pierwszej kolejności takie rzeczy jak żelazo i węgiel znaleźli.
No węgla pewno tu nie będzie, będzie trzeba... Z...
Czy węgiel możemy sobie wyprodukować?
Tylko kobla będzie trzeba zrobić maszynkę, nie? A pamiętasz, jak się ostatnie nasze przygody skończyły?
Gości mamy na mostku. Widziałeś ich?
Czekaj, ja się zajmę nimi. Tylko schowam wszystko.
No, faktycznie ładnie tam na tym grzybku ich siedzi.
Trzeba będzie zrobić maszynkę, a pamiętasz, jak się ostatnio przygody skończyły nasze? Z maszynką.
Maszynkę?
No, generator.
Aha.
Ojej. Szkielety poginęły, creeper do mnie idzie.
No, i po mostku.
Miło.
Zerwałeś łącze.
No. I skąd my internet teraz weźmiemy?
Wiadrami będziemy nosić.
Tylko jedno mamy, to będzie problem. Zaraz naprawię i zobaczę, co nam się robi. A ty co, nadal kopiesz tam?
No kopię, chociaż to dirta to nam chyba do końca już teraz zostanie.
No wiesz, tu jeszcze trzeba parę mostków porobić, jakby nie patrzeć. I tego by się przydało poszerzyć.
Niepotrzebnie tak budowałeś go.
Chciałem po prostu tu szybko dobić.
Obok tych stworków naszych zwierzątek jakieś stworki występują?
O kurde! No właśnie, creeper wysadził mi połowę. I zginąłem i spadam w przestrzeń.
Aha, widzę, że sobie nie poradziłeś.
Spadam w otchłań, ale fajnie.
Co straciłeś?
Trochę dirtu tylko.
A narzędzia?
Nie, wszystko zostało. <clears throat> Tylko że tam nam trochę wysadził zwierzątek, trochę mięska tam leży. I pajączek lata.
To nie fajnie. Idę to odbudować.
Ja jestem już tu.
No a ja zaraz za tobą. No trochę dużo tych zwierzątek poginęło, widzę.
No wiesz, ale mamy dużo krów, a krowy potrzebne, bo trzeba zrobić ten placek.
Znaczy tam świnie się akurat nie przydadzą.
Pięć placków.
A owiec tu nie było.
No nie.
Dobra, słuchaj, trzeba tego pająka jakoś zaćgać.
A po co? Niech sobie żyje na razie.
No a po co? Czekaj, dobra, odbudujmy tutaj. Miło. Nie ma co.
Nie wpychaj mnie się tu.
Dobra, to ty tu kiero-, kieruj budową, a ja tu naprawię trochę. Jeszcze nam zabraknie tego dirtu. I poszerzę te schodki tu trochę, bo są niebezpieczne.
Dobra, idę odnieść te mięso zdobyte.
To czekaj. O, przejdziesz, przejdziesz. Się podziało wesoło. Kurde, nie jestem dobry w budowaniu takich schodków.
No rzeczywiście, trochę kulawo zbudowałeś je.
Trochę. Trochę dużo. Zaraz tu poprawię. Idź, idź krowo stąd, idź. Dobra, schodki są tu już jakieś. Lepsze. Tylko będzie trzeba taką barierę tu zrobić, żeby nie uciekały. I tak ucieka. O. Czekaj, ja tego pająka spróbuję się pozbyć. O. Tu są arbuzy. Wiesz co, mam kość, to pójdę nasze...
Czy jeden jest tylko?
No z jednego jest kilka. Mam kość, to pójdę nasze drzewko urosnąć. Ej, świnka zaraz nam ucieknie.
To co robisz?
No zobacz, gdzie wlazła.
No widzę, już nie.
Głupie są te zwierzątka.
Sprawdzę, co jest pod spodem tutaj.
Tam chyba w stawku jest glina, z tego co widziałem.
Tak?
Mhm.
Chyba tak.
Już tam drzewo urosło, fajnie.
To co, kończymy ten pierwszy odcinek?
No możemy.
Nie ustawiłem czasu, ani nic nie wiem ile trwa, ale już ponad dziesięć minut na pewno.
No z pewnością.
Dobra, to chodź tu się pożegnamy ładnie. Czy ja tam mam przyjść do ciebie?
Eee, momencik. Coś mnie dziabło. A nie, to głód.
Głód cię dziabnął? Chodź, chodź.
Okej, jestem.
Czekaj, bo sadzonkę gdzieś zapodziałem.
No, to pewnie na dole jest.
To kuknij, czy tam jest.
Jest na dole. <clears throat>
Mam drugą. Dobra, to się żegnamy, tak?
Tak.
To czekaj, stanę sobie tu koło ciebie.
Przede mną raczej, a dobra.
Jestem obok, nie dyskutuj. E, no to dziękuję wam za uwagę. Zostawiajcie komentarze, tak jak było mówione na początku i na razie.
Dzięki, na razie.